Komunia Święta, akt miłości Boga i człowieka, Król Eucharystyczny. Chcę pouczyć Cię jeszcze, że kiedy przychodzę do Ciebie, wypełniam Twoją duszę bez końca. Jesteś wówczas połączona ze mną. Chcę, abyś wiedziała, że jest to akt naszego wiecznego połączenia. Kiedy Ty przyjmujesz mnie w swojej duszy i oddajesz mi ją w moje posiadanie. Taka jest definicja aktu wiecznego połączenia. Kiedy nie stawiasz mi żadnego oporu, mogę posługiwać się Tobą, dziecko. Oddajesz mi siebie całkowicie, zdając się całkowicie na moją wolę i zgadzając się z nią, zawierzając mi bez końca. Posłuchaj, to jest jak akt Twojego pełnego oddania mi się, kiedy ja przychodzę do Ciebie w Komunii Świętej. Szatan podobnych aktów żąda od was. Bóg ten akt pieczętuje swoją krwią. Szatan też żąda krwi. Przecinasz kawałek skóry, bierzesz pióro, zamacasz i się oddajesz. Tak. Dziś się masowo ludzie oddają szatanowi, oddają swoje domostwa, swoje firmy. Pamiętacie, ja wam dałem wykaz tych firm chemicznych, kosmetycznych, które wszystkie są oddane w latach 70. szatanowi. One rosną. Wy sobie nie zdajecie sprawy, ile tak zwanych firm, wielkich marketów, do których latacie na zakupy, że są tanie, one są oddane szatanowi, dzieci. Stąd to kwitnie. Stąd tysiące sklepów. Oni dokonali aktu oddania się szatanowi. Kiedy idziesz do Komunii Świętej, wtedy oddajesz się Bogu. Nie ma pytań. Oddajesz się do Jego dyspozycji. Żeby ten akt całkowicie uciekł wam, trzeba zrobić restrukturyzację mszy świętej, Komunii Świętej, czyli doprowadzić to do stanu grendolady, czy jak tam się to nazywa. Degrendolady. Wszystko jest marmoladą rozjechane. Wszystko tak ustawione, żebyś nie miał czasu ani sekundy pomyśleć. Postawa, dyscyplina, rytm, sprawność, cyk, cyk. Bezpieczeństwo.
Posłuchaj. Komunia Święta to jest akt Twojego pełnego oddania mi się, kiedy ja do Ciebie przychodzę. To, w jakim stopniu zawładnę Tobą, zależy od Twojego oddania się mnie. Bo ja oddaję się Tobie w Twoje posiadanie. Logiczne, Bóg się oddaje w pełni, bo się uniża w swoim majestacie i do malutkiej hostyjki dzieci schodzi, daje Ci wszystko. Jest bezbronny jak dziecko. Pozwala na profanację, na bałwochwalstwo, na wszystko. Bo mówi, nie byłbym Bogiem, gdybym wychodził z hostii, gdy ten do komunii przychodzi niegodny tamten. Nie, to jest moja ofiara dla was. Czy nie przychodzę do twojej duszy, aby w niej mieszkać? Czy nie umniejszam się do postaci małego chleba, abyś mogła mnie przyjąć? Dziecko, Bóg oddaje się Tobie jako święta hostia, którą należy uczcić. Możesz uczcić i ukochać, ale również sprofanować. Jesteście w tej materii świadkami bestialstwa wobec Boga w Kościele katolickim. Teologicznie to bestialstwo nazywa się profanacja. A oni mówią, że tak ma być. Ostatnio oglądałem fragment mszy świętej z kanonizacji Marii, znaczy Teresy z Kalkuty. Prawie trafiłem na baranku, przed baranku Ojcze Nasz, na placu Świętego Piotra. Przekażcie sobie znak pokoju. Te kamera zlatuje na ludzi, tam gdzieś w środek, i dzieci kłębowisko mrówek. Ze 40 minut. Dopiero uświadomiłem sobie, co oni zrobili. Ile wygięć, ile ukłonów, ile mów, uchwytów, chwycenia się. Dzieci, urzędowa profanacja. Bóg umiera. Za chwilę ma do ciebie przyjść, a ty się unosisz nad jakimś tam człowiekiem.
Ja oddaję się całkowicie bezbronny Tobie i oczekuję, że Ty pozostaniesz całkowicie bezbronna i zależna ode mnie. Miej do mnie pełne zaufanie. Nie pozostawiaj sobie nic, kiedy ja przychodzę. To jest moment, w którym ja okazuję Ci moją największą miłość do Ciebie, w którym oczekuję od Ciebie największej miłości. Padnij na kolana. Patrz, jak Bóg prosi. Miłuj mnie całą duszą, bo oto ja biorę sobie Ciebie, dziecko, w posiadanie. A skoro Bóg bierze Ciebie w posiadanie, a Ty Jemu ufasz, no to masz prawo powiedzieć: jestem chory, uzdrów mnie. Otwórz się całkowicie na moją łaskę, bo nie ma granic mojej miłosierdzie chwili, kiedy otwierasz się na mnie, dziecko. No Bóg jest do bólu konkretny. Kiedy się otwieramy na Jego łaskę, On nie ma granic dla swego miłosierdzia. To ja oddaję się Tobie, ale i Ty powinnaś oddać się mnie. Wówczas dopiero ten akt miłości jest spełniony, doskonały, kiedy pozwalasz mi działać w Tobie, jak ja tego pragnę i składasz się na moim ołtarzu, całkowicie oddana mojej woli, czekająca na moje rozkazy. Posiadam Cię wówczas i mogę używać według mojej woli. Ale Ty musisz być moją ofiarą, tak jak ja stałem się ofiarą dla człowieka. Czyli nie zawsze musimy dopuszczać, że Bóg może wysłuchać, a jeszcze dołoży ofiary. Ty bądź moją ofiarą. A Ty, stając się ofiarą dla Boga, zadość uczynisz wielkiej ludzkiej niesprawiedliwości i niewdzięczności. Kiedy Bóg i człowiek złączą swoją ofiarę, wówczas ten akt miłości Boga i człowieka jest pełny. Amen.
Zapłać.